Cześć, cześć, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku domowego miningu. W dzisiejszym materiale przetestujemy sobie kartę graficzną od Zielonych, model R T X trzydzieści pięćdziesiąt w kilku miningowych algorytmach. To jest B K World, imię Bartosz, zapraszam serdecznie do oglądania. Dosłownie kilka dni temu w moje ręce trafiła karta graficzna od Zielonych, model R T X trzydzieści pięćdziesiąt i od razu na samym wstępie muszę Wam powiedzieć, że nigdy tak naprawdę nie przewidywałem ani nie przewiduję, aby finalnie ta karta graficzna zasiliła szeregi mojej kopalni. Powodem zakupu tej karty graficznej tak naprawdę jest budowa pierwszego gamingowego komputera dla mojej córki. W końcu na czymś w Minecraft również musi grać. Zanim przejdziemy do właściwych testów, to dosłownie kilka słów na temat mojego zakupu. Mam tutaj do czynienia z kartą graficzną od M S I, model Ventus. Konstrukcja dwuwentylatorowa, dosyć budżetowa, tak naprawdę, y, cała plastikowa. Jeżeli chodzi o zasilanie, to mamy tutaj do czynienia z jedną końcówką ośmiopinową, a co w środku piszczy tak naprawdę tej, tej konstrukcji, to już w tym momencie widzicie na swoich ekranach. Tak jak Wam z-, mówiłem, R T X trzydzieści pięćdziesiąt, układ graficzny G A sto sześć, oczywiście z L H R. Od już pra-, prawie roku Nvidia tak naprawdę raczy nas swoim, swoją blokadą L H R-owską, czyli ograniczenie kopania kryptowalut w momencie, kiedy karta wykryje ym, algorytm kopiący kryptowaluty. Idąc dalej, technologia osiem nanometrów. Jeżeli chodzi o ważne informacje, to tutaj szyna sto dwudziestoośmiobitowa z przepustowością dwieście dwadzieścia cztery gigabajty. Szaleństwa tutaj tak naprawdę nie ma. Jeżeli chodzi o pamięć, mamy tutaj do czynienia z mikronami D D R sześć o pojemności osiem gigów, przynajmniej z tej perspektywy nie, nie jest to sześć, czyli w przypadku kopania kryptowaluty Ether starczy nam to na, na chwilę dłużej, czyli na kilka lat mamy tego tutaj bezpiecznego zapasu. Jeżeli chodzi o aktualną sytuację na rynku, jeżeli chodzi o modele karty, jeżeli chodzi o model R T X trzydzieści pięćdziesiąt, to nie ma co się oszukiwać, tutaj ta karta graficzna było jeszcze, jeszcze kilka dni temu, było widać, że troszkę tutaj taniej jest. Widzę, że już te ceny troszkę poszły znowu, znowu do góry. Ja swój model, model czyli Ventus, Ventus od M S I kupiłem poniżej dwóch tysięcy złotych. Ceny znowu wróciły, więc na pewno nie jest to z perspektywy kwoty, jaką trzeba wydać na kartę graficzną, nie jest to konstrukcja budżetowa. Z kolei już sama, sama karta graficzna, jak ona jest wykonana, czyli tak jak Wam powiedziałem wcześniej, jeżeli chodzi o M S I Ventus, jest to dosyć plastikowa konstrukcja tutaj, mocno budżetowy, budżetowy temat, jeżeli chodzi o, o tą kartę graficzną, ale okej, ceny są jakie są, tutaj na pewno sytuacja nie poprawi się w najbliższym czasie, choćby ze względu na, na spadek wartości polskiej złotówki do, do euro czy też do dolara. No na pewno tutaj nie ma co się łudzić, że zobaczymy w najbliższym czasie te karty graficzne w niższy, w niższych cenach. Ale okej, nie przedłużając, tak naprawdę przechodzimy od razu Do testów przenoszę kartę graficzną do platformy testowej i zobaczymy, jak w kilku algorytmach ta karta się zachowuje. Zaraz do Was wracam. Ok, jestem już z Wami z powrotem i od razu na samym wstępie Wam powiem, że były pewne problemy odnośnie poprawnego wykrycia karty graficznej modelu R T X trzydzieści pięćdziesiąt. Po upgrade'zie sterownika mam tutaj w tym momencie zainstalowany, zainstalowaną wersję beta sterownika dla Nvidia pięćset dziesięć kropka trzydzieści dziewięć kropka zero jeden i po, po tym upgrade'zie tak naprawdę udało się systemowi HiveOS poprawnie wykryć właśnie ten model karty graficznej. Jeżeli chodzi o same testy, to zacznę tutaj troszkę inaczej niż zwykle. E T H zostawimy sobie na sam koniec, jeżeli chodzi o, o algorytm E T H dla, dla kryptowaluty Ethereum. W pierwszej kolejności, tak jak widzicie, mamy tutaj Ton, Ton, kryptowalutę Ton, LOLMiner i tak jak widzicie, efektywnie udało się tutaj osiągnąć jeden kropka trzydzieści dwa gigahasha. Temperatura w tym momencie przy wentylatorach siedemdziesiąt procent czterdzieści pięć stopni. Z kolei jeżeli chodzi o same ustawienia, to mamy core na plus dwieście, power limit sto i tak jak widzicie, w tym momencie mamy tutaj jeden przecinek trzydzieści dwa gigahasha. Czy jest to wynik ok? Sami to ocencie. Gołym, gołym okiem widać, że tutaj szaleństwa, szaleństwa generalnie nie będzie. Ale okej, jedźmy dalej z algorytmami. Ok, w tym momencie już widzicie konsolę kopiącą kryptowalutę Ravencoin, ale dosłownie jeszcze jedno zdanie odnośnie poboru prądu w przypadku kopania kryptowaluty Ton. Nie zdążyłem Wam powiedzieć, że z watomierza to, co pokazało się na watomierzu, to był wynik sto dwadzieścia watów, mówiąc o całej platformie, czyli koparka plus jedna karta graficzna dała, dała tutaj wynik poboru prądu na poziomie stu dwudziestu watów. Ok, ale w tym momencie już przechodzimy do Ravencoin i tak jak widzicie, po kilku minutach mamy tutaj trzynaście i pół megahasha na sekundę. Według software'u tutaj mamy siedemdziesiąt pięć watów, jeżeli chodzi o, o pobór prądu. Nie, nie jest tutaj to tragiczny wynik, uważam, że całkiem, całkiem przyzwoity wynik, jeżeli chodzi o ten algorytm K P V. Inną, inną już sprawą jest, jak dzisiaj aktualnie jest wyceniany K P V i czy tutaj to, to ma sens kopanie w długim terminie tą kryptowalutę, ale to wiadomo, kilka strategii, kilka różnych opcji, więc tutaj można się zastanowić. Tak jak widzicie, trzynaście i pół megahasha przy siedemdziesięciu sześciu watach z gniazdka na watomierzu, cała platforma sto watów, core na tysiąc dwieście pięćdziesiąt, M E M tysiąc czterysta, temperatura przy obrotach wentylatorów siedemdziesiąt procent wynosi w tym momencie trzydzieści osiem osiem stopni. Tak jak widzicie, uważam, że tutaj całkiem, całkiem przyzwoita moc obliczeniowa, jeżeli chodzi właśnie o algorytm K P V dla kryptowaluty Raven. Ok, przechodzimy dalej. Ok, no i w tym momencie gwóźdź programu. Myślę, że większości z Was interesuje, jak ta karta graficzna tak naprawdę prezentuje się, jeżeli chodzi o kopanie kryptowaluty Ether. Mówimy tutaj o algorytmie E T Hash. I tak jak w tym momencie widzicie, Core tysiąc pięćdziesiąt, M E M tysiąc sześćset, pobór prądu w okolicach pięćdziesięciu do pięćdziesięciu sześciu watów, oczywiście według tutaj wskazań, y, programu, software'owe wskazania. Z kolei jeżeli chodzi o watomierz, to mamy tutaj do czynienia osiemdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu watów, jeżeli chodzi o całą, całą platformę w momencie, kiedy właśnie kopiemy w E T Hash kryptowalutę Ether. I tak jak widzicie, moc obliczeniowa to piętnaście pięćdziesiąt pięć i biorąc te wskazania pod uwagę, moc obliczeniowa w stosunku do, do poboru prądu, to mówimy tutaj o parametrze ledwo zero dwadzieścia cztery, zero dwadzieścia pięć, więc z tej perspektywy naprawdę jest to bardzo, bardzo słaba karta graficzna i nawet tutaj nie ma co się, co się łudzić, że coś tutaj więcej z tego wyciś-, wyciśniemy, chyba że dojdzie do jakiejś sytuacji, gdzie faktycznie uda się odblokować tą kartę graficzną i L H R tej karty graficznej na, na poziomie sto procent. Wtedy plo-, zakładam, że powinniśmy mieć między dwadzieścia pięć a dwadzieścia siedem megahaszy na sekundę, co przy takim poborze prądu i przy takich ustawieniach już ten, już ten wynik naprawdę będzie, będzie bardzo, bardzo ciekawy i bardzo fajny. Z kolei jeżeli mówimy o takim, o takiej mocy obliczeniowej, takim poborze prądu i cenie zakupu, to tak naprawdę nazwę tą kartą karta tysiąca dni, czyli tak naprawdę ona nie powinna, ona się nigdy nie zwróci tak naprawdę, nie będzie tutaj żadnego miała sensownego R O I, więc z tej perspektywy dyskwalifikuję tą kartę graficzną. Mówiąc oczywiście też w perspektywie takiej, że tak naprawdę realnie, jeżeli chodzi o algorytmy, to może tutaj ten KawPow jeszcze faktycznie, czyli kryptowaluta Ravencoin, wygląda tutaj całkiem, całkiem przyzwoicie. Mieliśmy tak naprawdę osiągnięty wynik na poziomie trzynastu i pół megahasha na sekundę. Jest to, jest to ok, no jest to, jest to na pewno dobry wynik, ale na pewno nie kupowałbym karty graficznej stricte pod, pod jeden algorytm, czyli KawPow, czyli też nie, nie ten algorytm, który dzisiaj najbardziej dochodowy w ogóle jest, jeżeli chodzi o świat kryptowalut, ale okej, nie, nie za każdym razem tutaj Nvidia trafia w gusta górników. Tak jak mówię, mi się udało osiągnąć stabilnie piętnaście i pół megahasha na sekundę. Jeżeli chodzi o fora, tutaj widziałem bardzo różne wyniki, od dziesięciu megahaszy, dwanaście to taka, taka średnia. Z kolei jeżeli chodzi o mojego Ventusa, piętnaście pięćdziesiąt pięć megahaszy, czyli w stosunku do mocy pięćdziesiąt sześć watów, czyli osiemdziesiąt watów na, na watomierzu, jeżeli chodzi o całą platformę. Ale kon-, konkluzja jest jedna. Jeżeli chodzi o górnictwo kryptowalut, jeżeli chodzi o mining, a zwłaszcza tutaj kryptowaluty Ether, to nie ma tutaj ta karta graficzna ode mnie rekomendacji. Absolutnie uważam, że byłby to zakup chybiony, zwłaszcza mówiąc o tak astronomicznych pieniądzach, jakie tutaj musimy zapłacić, czyli w okolicach w tym momencie dwóch tysięcy, dwóch tysięcy dwustu złotych za pojedynczy model, model tej karty graficznej, czyli karta graficzna tak zwana tysiąca dni. Ok, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. To był odcinek z cyklu domowy mining. Dawno takich właśnie odcinków nie robiłem, ale mam nadzieję, że ten odcinek tak czy inaczej Wam się podobał i zostawicie jakieś fajne, ciekawe komentarze tutaj pod filmem. To by było na tyle. Zostawcie kciuk, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Pozdrawiam Was, cześć.